Не піду ja do lesa bez siekiery, drewka rubał nie budu bez dziewczyny. Narubał ja na furu, moja myła, na drugu jaworyny. Narubał ja na furu, moja myła, na drugu jaworyny. Nie pidu ja do lesa konykami, bo by siami konyki poputali. Lem ja pidu na łuczki, wozmu dziewcza na ruczki pomaluczki. Lem ja pidu na łuczki, wozmu dziewcza na ruczki pomaluczki. Nie pidu ja do lesa konykami, bo bym ja tam hajduki połapali. Lem ja pidu na łuczki, wozmu dziewcza na ruczki pomaluczki. Lem ja pidu na łuczki, wozmu dziewcza na ruczki pomaluczki.